Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałabym porozmawiać na temat pielęgnacji. Dokładnie co warto robić, aby przedłużyć młodość naszej skóry albo żeby stan skóry się znacznie poprawił. Jest pięć takich kroków, pięć zasad, które warto wprowadzić do swojej rutyny pielęgnacyjnej. I bez względu na to, czy mamy dwadzieścia, trzydzieści czy sześćdziesiąt lat, one są uniwersalne i warto stosować je codziennie, aby no, zobaczyć dość znaczną różnicę. Jest pięć takich zasad. Jakie są to zasady? Przede wszystkim, po pierwsze, warto wprowadzić takie dogłębne oczyszczenie twarzy i wiele z pań twierdzi, że przecież robi ten makijaż albo nie zwraca na to uwagi, jakimi preparatami zmywa twarz, a jeszcze inne panie twierdzą, że skoro nie robią makijażu, to tak naprawdę wystarczy zmyć twarz jakimś płynem micelarnym, a co gorsze tonikiem i to w zupełności im wystarcza. Nic bardziej mylnego. Jeżeli wprowadzimy takie dogłębne oczyszczenie skóry, czyli tutaj trzy fazy oczyszczenia. Pierwsza faza to faza tłuszczowa. Najpierw zmywamy ten cały makijaż, czy, czy nawet jeżeli go nie mamy, fazą tłuszczową, jakimiś olejkami, balsamami. Później zmyjemy tą fazę tłuszczową, następnie nałożymy peeling, dwa, na przykład dwa razy w tygodniu warto stosować taki peeling i zakończymy całe oczyszczenie tonikiem, to wtedy mamy pewność, że ta skóra jest idealnie przygotowana do nałożenia już pielęgnacji, takiej aktywnej pielęgnacji ze składnikami aktywnymi i wtedy zobaczymy różnicę. I bez względu na to, czy mamy kremy z wysokimi stężeniami, czy nie, to te kremy mają możliwość działać. Więc oczyszczenie skóry jest bardzo ważną kwestią. Tak naprawdę to oczyszczenie, dogłębne oczyszczenie przygotowuje skórę, więc to jest podstawa tak naprawdę w pielęgnacji i nie należy tego kroku bagatelizować albo traktować po macoszemu i zmywać twarz byle czym albo byle jak. Zwracajcie na to uwagę, szczególnie jeżeli robicie makijaż, ale również jeżeli go nie robicie, to to trójfazowe oczyszczenie jak najbardziej powinno być codziennie stosowane, na pewno wieczorem, w, a w ciągu dnia rano powinnyśmy delikatnie oczyścić oczywiście skórę, ale najważniejsze te dogłębne oczyszczenie powinno nastąpić wieczorem, żeby skóra mogła się zregenerować przede wszystkim w nocy. Więc pierwszy krok, pierwszą zasadę mamy za sobą. Druga kwestia to stosowanie serum.
I znowu wiele pań twierdzi, że jeżeli ma dobry krem i woli zainwestować w krem, to już serum jest jej niepotrzebne. Nic bardziej mylnego. Serum, twierdzę, że jest bardzo istotne w pielęgnacji. To właśnie serum jest bardziej skoncentrowane, skondensowane, ma w większości mniejsze molekuły, które mają możliwość wejść głębiej w naszą, w naszą skórę i tak naprawdę serum jest skierowane na problem, który potrafi rozwiązać. Należy wybierać takie serum, które jest skierowane na stricte jakiś jeden bądź dwa problemy naszej skóry. Jeżeli na przykład mamy skórę bardzo szarą, ziemistą, to wtedy warto zwrócić uwagę na serum, które zawiera antyutleniacze, witaminę C, które dotleniają naszą skórę. Natomiast jeżeli borykamy się z trądzikiem, to również serum dodatkowe, serum z kwasem, na przykład kwasem mlekowym bądź in, inną mieszanką, może przyczynić się do takiego, do takiej regeneracji naskórka i przede wszystkim to serum może wpływać na gojenie się zaskórników, bądź serum typowo przeciwzmarszczkowe, które, tak jak wspomniałam, jest bardziej skoncentrowane i lepiej działa, spłycając przede wszystkim zmarszczki, więc serum jest dla mnie taką podstawą też pielęgnacji i serum przede wszystkim wspomaga działanie kremu, a uważam, że krem bez serum nie działa i sam, samo serum bez kremu również, więc to jest taki duet idealny, który fajnie się wspomaga i daje naprawdę świetne efekty. Trzeci taki krok, równie istotny i uważam, że jeden z najważniejszych też kroków, to kremy, które zawierają retinol. To jest oczywiście nazwa marketingowa, mam na myśli retinol, czyli pochodną witaminę A. Badania, wszelkie badania już w latach osiemdziesiątych pokazały, że dwudziestego wieku właśnie witamina A najlepiej działa i jest w stanie dotrzeć i pobudzić fibroblasty do produkcji kolagenu i elastyny. Witamina A działa na wielu frontach, na wielu polach w naszej skórze. Dodatkowo działa przeciwzmarszczkowo, pobudzając te fibroblasty, poprawiając jędrność naszej skóry, zagęszczając przede wszystkim nasz naskórek. Dodatkowo również działa przeciwzapalnie, leczy, leczy rewelacyjnie bliznę, również wpływa na przebarwienia, rozjaśniając te przebarwienia. Witamina A dość mocno jest i szczegółowo przebadana, więc uważam, że jeżeli stosujecie w kremach retinol, to jest to dobry krok i tak naprawdę retino, po retinolu, po stosowaniu takim, takiego kremu, tak naprawdę można dostrzec znaczną różnicę. Ja stosuję retinol od ponad dwunastu lat i widzę totalną różnicę w jakości mojej skóry. Mam trzydzieści już teraz osiem lat, a naprawdę mogę no, poszczycić się dobrą jakością skóry i to nie jest związane z genami, ale tak naprawdę z pielęgnacją. Więc sama potwierdzam, że pielęgnacja, odpowiednie stosowanie kremów z odpowiednim stężeniem daje świetne rezultaty. Nie będę tutaj wspominała o żadnym produkcie konkretnym związanym z retinolem. Jest wiele takich kosmetyków. Niektóre mniej działają, niektóre bardzo dobrze. W ty-, poświęcę ten inny filmik na temat retinolu, ale ogólnie chciałam wspomnieć o retinolu, abyście nie zapominały i chociaż taką kurację zrobiły sobie z retinolem dwa razy w roku. I teraz zajmiemy się czwartym krokiem. Czwarty krok też mm, uważam, że bardzo istotny w naszej, w naszej pielęgnacji, w naszej rutynie i może to zrobić każdy, mianowicie masaż twarzy przed na przykład zastosowaniem serum czy kremu albo w trakcie nałożenia warto delikatnie masować naszą skórę, żeby pobudzić przede wszystkim krążenie. Wtedy dostarczamy jak najwięcej substancji odżywczych poprzez poprawę krążenia. Dodatkowo hemoglobina również dostarcza tlen, dzięki czemu ta nasza skóra jest świetlista, promienna i bardziej dotleniona, więc to jest coś, co każda z nas może wykonać bez względu na wiek. I do masażu możemy używać różnych akcesoriów, czy wałków z, z kamienia różowego, z kwarcowego. Dodatkowo możemy używać szpatułek, dodatkowo jeszcze jakichś wałków. Wszystko w zależności od tego, na co, z czego będziemy przede wszystkim korzystały i, i nawet jeżeli nie używamy żadnych akcesoriów, to uważam, że jak najbardziej takie ruchy okrężne możemy wykonywać palcami i to również pomoże nam w, w lepszym dotlenieniu skóry. I to jest trzeci krok. Czwarty krok to jest sen. No, sen jest podstawą w odpowiedniej regeneracji naskórka. Jeżeli codziennie śpimy od sześciu do ośmiu godzin, to właśnie w nocy skóra najlepiej się regeneruje i sen jest najlepszym le-, lekarstwem na dobrą pracę skóry i przede wszystkim te wszystkie etapy, które wcześniej zrobiłyśmy, nałożyliśmy, nałożyłyśmy serum, kremy z substancjami aktywnymi, tak naprawdę mają możliwość działać właśnie w nocy. W nocy skóra najbardziej się regeneruje, wtedy największe jest skupienie na procesy regeneracyjne komórek, na proces odnowy komórek, więc sen jest tutaj podstawą i warto po prostu się wysypiać. Piątym elementem, równie istotnym, to stosowanie kremu z filtrem. Wiele osób twierdzi, że stosuje jak najbardziej kremy z filtrem latem, wtedy jest największe nasłonecznienie, ale kolejny raz badania pokazały, że powinniśmy stosować kremy z filtrem cały czas, przez cały rok, ponieważ przez cały rok mamy słońce, a dwa, przebywamy często w bardzo dużym naświetleniu w różnych pomieszczeniach, które emitują również promienie szkodliwe dla nas i to właśnie wtedy powinniśmy się chronić przed tym szkodliwym promieniowaniem. Oczywiście takie kremy już w tej chwili są bardzo komfortowe w nakładaniu, nie mamy takiej tłustej, lepkiej skóry czy białej, więc stosowanie takiego kremu z filtrem w zupełności nie przeszkadza, aby nałożyć makijaż i po prostu zapomnieć o kremie, który po prostu czasami staje się taki bardzo tłusty na twarzy. A też dodatkowo coraz więcej producentów marek kolorowych, kosmetyków kolorowych już świadomie produkuje kosmetyki, które zawierają wysokie filtry i to są filtry stabilne. Zwracajcie też uwagę na to, jakie filtry zawarte są w kosmetykach, w kosmetykach kolorowych, bo one również mają czasami filtry na przykład S P F dwadzieścia albo piętnaście i one w zupełności również wystarczają na to, aby ochronić się przed czynnikami zewnętrznymi. Więc to jest moich takich pięć sposobów, które warto wprowadzić do swojej rutyny pielęgnacyjnej i twierdzę, że każda z nas może bez problemu je wprowadzić. Ja te wszystkie zasady i, i te wszystkie kroki stosuję już od wielu, wielu lat i tak jak wspomniałam wcześniej, no mogę potwierdzić, że, że te wszystkie zasady działają i fajnie, jeżeli osoba, która jest młoda, zaczyna świadomie wpływać na swój stan skóry i świadomie podchodzić do, przede wszystkim do swojej pielęgnacji, a osoby w starszym wieku mogą znacznie poprawić kondycję swojej skóry, na przykład stosując wysokie stężenie retinolu. I uwierzcie mi, mam dowody na to, nawet swoich klientek, gdzie panie z mocno dojrzałą skórą bardzo mocno poprawił się im stan skóry, mianowicie skóra została mocno zagęszczona i nie trzeba stosować zabiegów z medycyny estetycznej, aby zobaczyć moc, szybkie rezultaty.
Uważam, że też odpowiednia pielęgnacja może w tym jak najbardziej pomóc. Dajcie mi znać też, jakie są Wasze takie metody, zasady, które pomagają Wam w takim trzymaniu dobrej kondycji Waszej skóry, co Wy lubicie w, w swojej rutynie pielęgnacyjnej. Trzymajcie się w takim razie ciepło, życzę Wam mił-, dużo zdrowia oczywiście. Jestem podziębiona, jestem chora i mam nadzieję, że, że mówiłam dość składnie, bo nie mogę, nie mogę dość od dłuższego czasu się skupić. Więc życzę Wam dużo zdrowia, dużo uśmiechu oczywiście, miłego dnia i miłego wieczoru, jeżeli oglądacie ten film wieczorem. I w takim razie widzimy się późnym, nie późnym wieczorem, widzimy się w kolejnym filmie. Właśnie, to już pokazuje, że czas położyć się do łóżka. Wszystkiego dobrego.